Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Olej i kolejny odcinek z gry Alice Madness Returns. Szkoda gadać, co się działo w ostatnim odcinku, bo tyle co ja tam się naginąłem, nalamiłem i nadenerwowałem, to głowa mała. Ale dzisiaj mamy piąteczek, tak, postanowiłem sobie nagrać w piątek, to od razu humor lepszy i nastrój. W sumie jedno i drugie to to samo, nieważne. Ale mimo wszystko mam nadzieję, że dzisiaj atramentowych, małych, wkurzających os nie spotkamy. I z tego co pamiętam, ostatnio dotarliśmy do jakiegoś mrowiska czy ulu, ciężko powiedzieć co to było, no ale zobaczymy co dzisiaj nas w nim spotka, bo coś czuję, że może być dzisiaj ciekawie. Mam nadzieję, że pójdzie nam dzisiaj lepiej niż ostatnio. Tak, skończyliśmy ostatnio w tym momencie. Jak być może pamiętacie, drzwi się za nami zamknęły. Dobra, idziemy. Jest jakaś mrówka.
A bridge will complete the path, but this substance has blocked the way. Can you help us to remove it?
I believe I've got the proper tool.
At the top of the mountain, you will find the entrance to the next sacred cave.
No, dowiedzieliśmy się, że musimy oczyścić przejście, ale coś czuję, że to będzie jakaś walka. Z czym będziemy się bić? Aha, mamy potrójnego. Dobra. Tylko że... Kurczę. Poczekaj, bo ja się muszę... Dobra, schodzimy na dół, bo stąd raczej z nim nie powalczymy. Najpierw to my się musimy rozprawić z tymi małymi gnomkami. Aha, jest w ostatnim odcinku doszedłem do wniosku, iż za mało używam trybu Focus, który na pewno by mi ułatwił grę wczoraj. Nie wczoraj, tylko w poprzednim odcinku. Ponadto za mało używam czajnika, który myślę by był skuteczny przeciwko tym upierdliwym gniazdom tych stworów, które nas wczoraj... Co ja z tym wczoraj? Które nas ostatnio tak rozwalały. Tak jak widzimy, maksymalnie ulepszona pieprzniczka jest bardzo skuteczna, bo starcza na strasznie długo. Więc myślę, że to była dobra inwestycja, że właśnie ją postanowiłem ulepszyć. Tak jak widzimy, energia także się strasznie szybko odnawia. Więc w sumie dobrze wybrałem. No, pokaż się. No i tyle. Jak widzimy, z ulepszoną pieprzniczką ten boss, znaczy boss, to jest zwykły stworek. Ten stworek nie jest zbyt silny. Dobra, z tego co się dowiedzieliśmy... O, świński nosek. Przypadkiem odkryty, ale to szczegół. Z tego co się dowiedzieliśmy w ostatnim filmiku, który przed chwilą mieliśmy, to to, że na szczycie wieży znajduje się druga święta jaskinia. Ciekawe, czy w niej będzie drugi święty obraz. Dobra, pojawił się koszyczek na górze, tylko jak ja mam się do niego dostać? Obawiam się, <laughs> że powinienem przed skoczeniem tutaj na dół tam się dostać. Że teraz to już może być trochę za późno. No dobra, to idziemy. Tak, ale tym to my nie przejdziemy.
We are saved our benefactor.
Your My friends.
Aha. Uwolniliśmy mrówki z płaską głową. Pewno teraz mi tu grzyba posadzą. Wiedziałem, zawsze na takich niebieskich platformach pojawia się grzybek. Ale czy coś tutaj jest? Bo w sumie... O, złote zęby. Mimo że tutaj nie ma żadnej dziurki od klucza, to i tak opłacało się tutaj przychodzić. No i wracając do tego, co mówiłem o naszym czajniku, to chyba jednak go ulepszę, co najmniej raz, bo wydaje mi się, że może on czasami mi się przydać. Tak jak mi się by przydał ostatnio przeciwko tym gniazdom atramentowych stworów. Aczkolwiek ja jestem o tyle niechętnie nastawiony do tego czajnika, że założyłem, że mi się nie przyda do niczego. Dobra, tutaj widzimy, mamy strzałkę, która wskazuje, że tutaj będzie łańcuch do pociągnięcia. Przypuszczam, że on uruchomi te wszystkie... O, siema. No, pokaż buzię. Nie? Dobra. Ej, no gdzie? Gdzie tak do biednej małej dziewczynki? Dobra, wyjdź z tego trybu, bo tutaj to mi trochę przeszkadza w sumie. Dobra, ej! Rysiek. Dobra, jeden z głowy, drugi niestety się obudził. Dobra. Oj. Szkoda, że ich ta lawa jakby nie zabija, bo to mi trochę by ułatwiło sprawę. Spadaj. Ile was tutaj jeszcze jest? Hej! Nie za dużo was tutaj? No siema. Przywitamy się. Proszę bardzo. Poczęstujcie się pieprzem. No, no, halo. No nie, no wstał. Ej, wy stąd będziecie cały czas wychodzić? Bo takie odnoszę wrażenie. Chyba tak. Przynajmniej tak to wygląda, jakby one miały się nie kończyć. Dobra, to lecimy. Lecimy. Nie! Nie o to chodziło. Dobra, to biegniemy na pałę, bo z tego co widzę, to oni tutaj chyba będą cały czas. Dlatego sorry, ale ja z wami się, koledzy, pożegnam. Nie będziemy przyjaciółmi. Dobra, przeciągaj tą dźwignię i zmywamy się stąd. Bo ja to się zbyt bezpiecznie nie czuję. Włączą się te pary wodne? Dobrze mi się wydawało? Tak. Stało się to, co myślałem, że się stanie, tylko czy my naprawdę tego potrzebujemy? Nie no, chyba tak. Dobra, lecimy. Te dziady cały czas za nami latają. Dlatego też musimy się tutaj Nie! Nie! Dobra, udało się. Dlatego też musimy działać szybko, żeby w nas nie trafiały.
Dobra, niech się tam denerwują, niech sobie strzelają. Na nas to nie robi wrażenia, bo ich celność nie jest na najwyższym poziomie. Dobra, gdzie teraz? Teraz tutaj. No, strzelajcie sobie we mnie. Nie boję się was. Aczkolwiek bardziej bym się cieszył, gdybym dostawał za was zęby. Tutaj też jakiś grzyb się pojawi na bank. Od razu widać po tym czymś. Czy tutaj będą kolejne mrówki do uwolnienia, które mi grzyba przyzwą? Grzyb się pojawił, ale czy to mrówki go przyzwały? Nie wiem. A, jest jakaś mrówka, siema. Jest coś tutaj? Nie, ale za to coś mnie cały czas strzela. No, pokaż buzię. Jak żeś tu przyleciał za mną? Nie, to nie. Dobra, idziemy dalej. Widać, nie chcą z nami współpracować, więc mamy go w nosie. Widzimy, wspinamy się coraz wyżej. Tak, bo musimy dotrzeć do drugiej jaskini na szczycie góry. Jak widzimy, jednak nie byliśmy na szczycie tej góry. O, kolejny grzybek. Kurczę, muszę się tutaj rozglądać bardziej dokładnie, bo jak widzimy, przenosimy się cały czas coraz wyżej. O, chyba dotarliśmy na szczyt. A tak naprawdę tutaj coś może być z boku zawsze. Jakiś sekret w postaci wspomnienia, czy tam butelki. Okej, jesteśmy chyba na szczycie. Przynajmniej tak to wygląda. Porozmawiajmy sobie z kotkiem, a właściwie niech on nam coś powie.
A grateful who is not confer benefit to the source of their gratitude.
Gdzie ty jesteś? A, tutaj, wbiłeś im się na scenę. No cóż, widać mrówki origami sobie nic z tego nie robią. To my sobie odnowimy życie. Jak widzimy, teraz będziemy skakać po latawcach. Nie po latawcach, tylko po wachlarzach. Więc przepraszam bardzo. Czy jest coś tutaj? Chyba nie. Ale i tak mogę uznać za sukces, że dzisiaj nam się udało znaleźć świński nosek. Bo wiecie, jak ja jestem, jak ja umiejętnie potrafię je znajdować. Dobra, w sumie gdzie teraz? Chyba tutaj, bo tej innej drogi za bardzo nie dostrzegam. O, świński nosek, a propos. <laughs> I mamy drugi dzisiaj. Nie no, jestem w szoku. Jestem w szoku, jak my dzisiaj świńskie noski ślicznie znajdujemy. Nie no, tylko tak naprawdę dlatego, że one się pojawiają tuż przed naszym <laughs> nosem. No, przekręcił się ten latawiec, ale co nam to tak naprawdę dało? Nie wiem. Czy ja się tutaj dostanę? Nie. Ale może teraz mnie cofnie tam koło tej sceny i będę mógł na tamten latawiec wskoczyć, który się przekręcił. Tylko nie wiem za bardzo, który to był. Czekajcie. To ten? Nie, no tam nie mam jak się dostać w ogóle. Coś mi się tutaj przekręciło, tylko nie wiem co. Nie mam pojęcia. Może tamten? No ale ja tam przecież nie doskoczę, nie ma w ogóle takiej opcji.
O, udało się jednak. No ale co mi to dało, bo nie za bardzo wiem. Czy tutaj są niewidzialne platformy? Tak. Są niewidzialne platformy. Że też wcześniej, że też od razu o tym nie pomyślałem, że tutaj coś takiego może być. Ale one są tutaj jeszcze bardziej niewidzialne niż normalnie. To są super niewidzialne platformy. Ej, bez kitu to niebo jest tak białe, tak jasne, że ja tutaj nic nie widzę. Te niewidzialne platformy nawet jak się zmniejszę, to są ledwo co widoczne. Oj. To się podnosi do góry, tam nie skaczemy na razie. Dobra, rozumiem, że teraz tutaj. I teraz tam. Co to jest? To jest wspomnienie? Tak.
When Papa grounded me, I climbed down the trellis.
Dobra, trochę nam to czasu zajęło. Mam nadzieję, że teraz tam mi się uda doskoczyć.
Tree branch makes a bridge.
O nie, to jest niewidzialna ściana.
Not much of a trunk.
Dobra, nieważne, nie było tego.
We're not sisters.
Ciekawe, gdzie mnie cofnie. O, na szczęście tutaj. Mam nadzieję, że tamto wspomnienie jest zaliczone, nie będę musiał już tam wracać, bo mi się nie chce. Nawet jak nie zaliczyło, to i tak już tam nie wracamy. Wspomnienie zebrałem, więc możemy to uznać za sukces. Lecimy dalej. Bo mrówki nie będą wiecznie czekać, aż je uratujemy. Dobra. Mamy to. Tutaj będzie jakaś walka, bo tutaj jest za spokojnie, za długo. O, dziurka od klucza. Jak ślicznie. Nie no, widzimy, że o tyle, o ile ominąłem pewno 50% sekretów, jakie do tej pory zobaczyliśmy, o tyle w dzisiejszym odcinku wszystkie są takie strasznie łatwe do znalezienia. Czekajcie, ja muszę w ogóle zerknąć na status tego świata. W sumie z tego, co widzę, chyba zaraz koniec będzie, a my jeszcze ani jednej muszli ślimaka nie znaleźliśmy. No ładnie. Dobra, tutaj jest coś jeszcze? Złote zęby. I w sumie to chyba tyle. Aha, dobra, to teraz idziemy tutaj. Czyli wracamy na główną trasę. Jest coś tutaj? Chyba nie. Ale strasznie tu spokojnie, żadna muzyka nie gra, żadnych przeciwników nie ma. Aż podejrzane. Coś czuję, że zaraz wyskoczy znienacka coś na mnie takie, że się nieźle wystraszę. Nie no, może nie wystraszę, póki co ta gra mnie jeszcze nie wystraszyła. Ale na pewno mnie to zaskoczy. Dobra, jesteśmy coraz wyżej. Chyba docieramy już do tej jaskini, o której była mowa. Jestem ciekaw, czy... Dobra, mamy checkpoint. <clears throat> Jestem ciekaw, czy w drugiej jaskini także będzie obraz, w którym będziemy mieli mini grę 2D. Dobra, i znowu mamy... Jak to ogniście. I znowu mamy kotka, który jest tym razem gdzie? Nie wiem, gdzie gdzieś jest, dobra. Z tym ogniem to ja raczej nie chcę mieć do czynienia. Czy ja tam doskoczę? Wątpię, ale spróbuję. No, tak też <laughs> myślałem, że to się skończy. Aczkolwiek wydaje mi się, że tam się da doskoczyć.
Czy wam się też tak nie wydaje? Nie, no może tylko mi, dobra, idziemy normalnie. Bo tam jest trochę chyba za wysoko. Może znowu z innego miejsca tam się wskakuje, ja się tutaj męczę. O, siema. No co tu mamy? Pokażcie mi, dobra, mamy łańcuch do pociągnięcia. Dajesz, Alicja. O, Alicja przyciąga go siłą woli. Spoko. Jakaś dziurka od klucza się pokazała. Ale widać dość strzeżona. Dobra, lecimy ten. Teraz się chyba tam powinniśmy dostać, tak mi się wydaje.
Observe, learn, and react.
Czekajcie, bo tu jest strasznie dużo możliwości. Ja nie wiem, którędy ja mam iść. No najpierw przejdźmy tędy. Nie wiem dlaczego tędy, po prostu tak sobie pomyślałem. Że najpierw pójdziemy tędy i zobaczymy co... A, i to był dobry wybór. Mamy ślimaka. O, i tutaj wspomnienie przy okazji, które widzieliśmy. Mamy ślimaka, mojego pierwszego w tym świecie. Ciekawe, który to jest naprawdę ślimak. Dobra, wchodzimy. Bo tak jak mówię, wydaje mi się, że co najmniej jednego ominąłem, ale mimo wszystko cieszę się, że w końcu jakiegoś w tym rozdziale znaleźliśmy. Biorąc pod uwagę, że zaraz rozdział się kończy, to jest to najwyższy czas. O Jezu, tylko nie to. Będzie walka. Ciekawe, co tym razem z nami będzie walczyć. Kraby i gobliny. Ale jak widzimy, jest to po prostu, żeby przeżyć określony czas, więc nie musimy z nimi walczyć. Po prostu będę biegał i próbował omijać wszystkich przeciwników i mam nadzieję, że to będzie dobra strategia. A w sumie strzelimy sobie w nich jeszcze czajnikiem, czemu nie? Coś tam słyszałem, rozbiłem, więc... O, krab się przewrócił. Dobra. Tak, <laughs> czajnik jest bardzo skuteczny przeciwko krabom, jak widzimy. Dwóch za jednym podejściem. Ej, goblin, ty to się odczep ode mnie, co? Tak, kraby widzę się zmęczyły. Ciekawe, ile tutaj czasu muszę siedzieć. Czy dołączył ktoś do was do herbatki? Nie, nadal jest tylko królik i pan kapelusznik, więc widać nikt nie chce do was dołączyć, szkoda. Impreza dwuosobowa będzie. Dobra, mamy sukces. To akurat nie było trudne. Trudniejsze było na pewno, gdy musiał walczyć z nimi.
Come, Alice, don't dawdle. You've already missed the train.
Tak. Ominęli, co prawda, przegapiliśmy pociąg, ale różyczkę dostaliśmy. Mamy pierwszą ćwiartkę kolejnej róży. Ciekawe, która to tak naprawdę powinna być ćwiartka. Może już cała różyczka w tym momencie powinna zostać zebrana. Mam nadzieję, że nie.
Dobra, wracamy na trasę. Mamy kolejny checkpoint. No i myślę, możemy już iść dalej. Teraz chyba tam, tak mi się wydaje. Czy ja na to trafię? Na szczęście tak. Dobra. Tak, i tutaj ta bardzo niebezpieczna dziurka od klucza. Mam nadzieję, że to mnie nie zgniecie. No, podnoś się, dobra. Żyjemy, więc nie jest źle. Dobra, gdzie my wyszliśmy? Jest coś tutaj? Światło przenika przez szparę w suficie. Drzwi się za nami zamknęły, a to prawdopodobnie będzie oznaczać walkę, bo oni lubią mi odcinać drogę ucieczki. O, super. No weź się. A może konia ulepszyć? Kurczę, nie wiem, czy ulepszyć dzbanek, czy konika. Bo w sumie jedno i drugie by mi się przydało. Nie to. Bez przesady, Alicjo. No giń, dobra. Osy pokonane. Szkoda, że trochę życia przypłaciłem tym. Oj, tu znowu coś nam na łeb chce spaść. No dajesz. No. Dobra, lecimy. Jakie tutaj wszystko jest dla nas niebezpieczne. Chce nas zamordować. Dobra, zbieramy ząbki. W sumie już mamy prawie 200 zębów, jeszcze trochę będziemy mogli coś ulepszyć. Dobra, lecimy dalej. Teraz na szczęście mam tylko jedną drogę do wyboru, więc raczej nic nie ominiemy. Jesteśmy ogólnie w jakiejś świątyni, tylko co to jest tak nieźle strzeżone? Coś niewątpliwie jest. Mam nadzieję, że mi się uda przez te wszystkie systemy obronne przebić. Dobra. A, teraz tam, no okej. O! Ogień mnie nie zranił. Myślałem, że on ma zasięg na całą tą platformę, a się okazało, że na szczęście nie. Czy tutaj będzie do przeciągnięcia łańcuch? Czy coś mnie biło, czy mi się wydawało? Chyba mi się wydawało. Dobra, mamy kolejną flaszkę. Akurat flaszki jest łatwo zbierać, bo mamy ich strasznie dużo. Gorzej jest ze świńskimi noskami i ze ślimakami. Co tu się stało? Aha, platformy się Boże, ja tu ślepy jestem. Pojawiły się platformy, ale jak widzimy... Czy ona pojedzie do góry? Tak. Tylko że jak widzimy te lwy, które tutaj są, one zieją ogniem chyba. Czy nie? Ta. Szybko, bo mnie tutaj zaraz coś zjara. Oj. Oj! Do góry! Szybciej! Ja tu zaraz coś czuję. Nie przeżyję tego. Dobra, udało się. Otwiera się przejście. Teraz tylko tam zdążyć, bo jak ja zdążę... Jak mnie ten ogień, który jest na dole, zabije, no to to nie będzie zbyt fajne.
No! Dlaczego ja wiedziałem, że to tak się skończy? Gdzie my jesteśmy? Gdzie my jesteśmy? Nie mówcie mi, że teraz muszę wszystko od nowa robić. No ładnie mnie twórcy gry załatwili teraz. Dobra, byleby to przeżyć. Widzimy, to już wszystko jest przeciągnięte, teraz tylko szybko do celu. No skończ tam <laughs> ziać tym ogniem, bo mnie stresujesz. Dobra, nie! Alicjo, Boże. Dziewczynko, spokojnie. Nie wiem, który moment jest najlepszy, żeby tam skoczyć. To jest strasznie takie dziwne. Czekajcie, niech się zastanowię. Może teraz? No, to był chyba dobry pomysł. Dobra, udało się. Lecimy dalej. O, mamy jednak kolejny obraz. Jesteśmy w kolejnej jaskini z mordami. Kolejny obraz. No dobra. To widzimy, że znowu będzie zabawa w 2D. Dobra, ciekawe ile takich obrazów jest. W sumie pora chyba już kończyć ten świat.
The belligerents, without true cause or purpose, abused and murdered their pacific victims, whom they hated for being different.
Właściwie ten rozdział, no bo ile można w jednym rozdziale siedzieć? Dobra, gdzie mam iść?
The invaders corrupted the vivid world.
Aha, w lewo.
The assaulted could not comprehend and must speak.
Oczywiście źle poszedłem. Tutaj widzimy, o, widzimy na tym obrazie będziemy też łańcuchy ciągnąć.
Still, they stayed on, trying to defeat their oppressors and recover their past.
No dobra. Co to nam otworzyło? Aha, tutaj przejście.
Though interlopers attacked at intervals instead of killing them all at once, the wretched survivors suffered in perpetual fear.
No okej, lecimy dalej. O, przeciwnicy się pojawili, czyli jednak faktycznie widzimy w tych obrazach są przeciwnicy.
Is there a worse fate?
Oj. Zabijają mnie na hita. To zapamiętania. No Alicjo, idź. Zacięła się dziewczynka. Jak jeszcze telefon mi dzwoni, czyli standard. Dobra. Nie, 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 nie. O Jezu. Straszne. Czuję się taki bezbronny na tych obrazach. Nie mam żadnych umiejętności bojowych. Oj, coś czuję, że ten obraz będzie trudniejszy od poprzedniego. Już widzę teraz to. Tak, trzeba się skupić. Dobra, liście rozbite. Możemy lecieć dalej. Ogólnie to się... Przepraszam bardzo. Jak ja to mam przeskoczyć? Ogólnie to chciałem powiedzieć to, że świat za nami się wali.
No i co, ty przestaniesz działać, czy tak będziesz cały czas? A, przestaniesz, dobra. Czyli widać jednak się da. Wystarczy odrobina cierpliwości. Jak widać, brak cierpliwości w tej grze nie popłaca. Spadła. No nie! <laughs> Nie o to chodziło. Jeszcze raz. Na szczęście checkpointy są strasznie często, więc nas prawie nie cofa, jak zginiemy. Dobra. I znowu mam brzoskwinie. Nie wiem, po co te brzoskwinie tutaj są. Dobra, zbierzemy sobie ją jak jest, to czemu nie? Brzoskwinka. Może jak zbierzemy w każdym obrazie brzoskwinie, to coś dostaniemy w zamian, nie wiem. Zobaczymy. Aha, C, żeby przesunąć kamień. O, i widzimy, kamień wrogów zabija. Jaki miły kamień. Dobra, lecimy dalej. Kolejny łańcuch. Co tym razem nam otworzy? Pewno przejście tutaj przed nami. No, tak też myślałem. Czy to będzie się opuszczać na dół? Chyba nie. Ale czy mamy skoczyć na dół? Ja tutaj w sumie innej drogi nie wiem. <gasps> Aha! Fajnie wiedzieć. Tego się nie spodziewałem w sumie. Dobra. Lecimy niczym Rayman na spadoch... Ej! Dlaczego przestałaś lecieć? No dobra, jeszcze raz. No nie! Oh my gosh! Jeszcze raz, ale przynajmniej już wiemy, co nas czeka na tym spadku na dół. Aby spadek mógł być do góry. No nie wierzę! Jeszcze raz. Kurde. To nie jest łatwy moment. Nie ukrywam. No <laughs> nie wierzę! Alicjo, ja ciebie proszę. Jeszcze raz. Nie wiem, chciałem być do 3 razy sztuka, ale chyba już mieliśmy tutaj więcej niż 3 próby. Więc do 3 razy sztuka raczej nie zadziała. Dobra, żyjemy. Udało się. Mam nadzieję, że był checkpoint, nie będziemy musieli tego powtarzać. Dobra, i znowu mamy skakanie po tych... O, czekaj, bo tu jest łańcuch do przyciągnięcia. Co on robi? A, otwiera przejście do kolejnej brzoskwini, ale na serio, po co są te brzoskwinie? Ja będę musiał chyba A, one ząb. One ząb zostawiają, jak je zbierzemy. A to ciekawe, to akurat jest przydatna informacja, dlatego raczej się opłaca je zbierać. Dobra, kolejny ząbek do kolekcji. Alicjo, nie spadaj na sam dół. Dobra.
Lecimy dalej. Przypuszczam, że tutaj po lewej stronie też jakaś będzie, chyba że to jest po prostu dalsza droga. Czy nie? Sprawdźmy. Tak, jest kolejna brzoskwinka. Tylko teraz jak stąd wrócić? Przecież tu są kolce, które nas zamordują. Może nie. Dobra, lecimy dalej. Ciekawe, ile było brzoskwinek w pierwszym obrazie, bo ja zebrałem tylko jedną, ale przypuszczam, że było ich tam więcej. Płonąca wioska. Nie wiem za bardzo, którędy powinienem iść. Aha, spadłem na dół. Okej. Tutaj trochę ścieżka jest niejasna, przynajmniej... Oła. Przynajmniej jak dla mnie. Jeszcze raz. Ci łucznicy są strasznie denerwujący. No strzelaj. Dobra. No! Zostaw mnie. Dobra. Ej, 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 czekaj, czekaj, nie tak szybko. Dobra, już do tamtej brzoskwini nie idę nawet, bo chcę skończyć ten obraz. Morda smoka. Dobra, to wychodzimy. Ach, drugi obraz zaliczony. W sumie było trochę trudniej niż na pierwszym, ale daliśmy radę. Ciekawe, czy to jest już ostatni obraz, czy jeszcze coś będzie. No dobra, ale w tym miejscu mamy checkpoint. Myślę, że żeby tego jeszcze bardziej nie przedłużać, to w tym miejscu możemy skończyć. A ciąg dalszy tego rozdziału, który okazuje się być strasznie długi, już w kolejnym odcinku, dlatego też na dzisiaj to było tyle. Dzięki wszystkim za oglądanie, trzymajcie się, cześć!